Okej, już właściwie po Halloween, ale skupmy się, co tego dnia nastąpiło. Oczywiście byłem mocno zdziwiony, co wtedy się działo, jak twórcy podeszli do sprawy. Ale jak to zwykle bywa w Halloween, cukierek albo psikus. Chyba skądś to znacie. No właśnie. I w tym tkwi haczyk. To jest druga część tego wybornego nagrania, z którym właściwie nie wiadomo co zrobić, ale postaram się coś uwzględnić. To, co widzicie na ekranie. Od razu mówię, że nie czytam z żadnej kartki, ani nie bawię się w żadne takie typu cuda. Więc wszystko, co mówię, jest improwizowane. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, że wszyscy znakomicie słyszą, a jeśli nie, to będę konfigurował dźwięk do skutku, aż w końcu uda mi się ustawić tak, aby wszystkich dźwięk zadowalał. Jak widzicie na ekranie, nie dzieje się nic ciekawego, oprócz tego, że w tle mamy halloweenowe dynie i tym podobne bonusy. Jeśli jeszcze nie wykorzystaliście kodu, który przysługiwał w Halloween i z całym tym, y, całą tą imprezą GoldenJoystick, która została wygrana przez World of Tanks, to możecie do jedenastego listopada skorzystać z promocji, czyli wpisać ten kod czteroliterowy, który był ostatnio podany.
Więc jeśli ktoś do jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego obejrzy ten filmik, a mu wyleciało z głowy, to skorzysta jeszcze z tego. Pamiętacie, jak w poprzednim nagraniu ciągle mówiłem o tej misji dodatkowej, bo po prostu to się nie mieściło w głowie, co, co się z tym wyprawiało. Kompletny chaos, człowiek zagubiony, nie mógł nic znaleźć, aby tą misję dodatkową wykonać. Więc dni Halloween są policzone. Nie lubię ich już. Oczywiście nie lubię od strony yy, no, Wargaming, no. Żeby było wszystko jasne. A tak, dni Halloween same w sobie są bardzo przyjemne. Chyba też tak sądzicie. Mi osobiście się podobają. Ale zobaczcie, ile ja czasu grzebałem w tych ustawieniach, żeby cokolwiek zrobić i ustawić. Ciągle coś widziałem, że jest nie tak. A tutaj rozdzielczość, a tutaj te całe zamieszanie z tą misją dodatkową, z tym Halloween, z tym całym przygotowaniem i w ogóle podejściem do tej sprawy. I oczywiście kolejny raz obserwujemy te, ten komunikat, który się po prostu w głowie nie mieści.
Myślałem, że po aktualizacji zmieniło się coś w koszarach, ale jednak nie, to było przeoczenie. To w ostatnim nagraniu o tym właśnie wspominałem. Ale teraz warto wspomnieć, że będzie aktualizacja zero kropka osiem kropka dwa i ona będzie wprowadzała nowe chińskie czołgi, więc obserwujcie kanał z uwagą, bo jeszcze nie raz pewnie o jakiejś aktualizacji wspomnę. Wiadome jest chyba też wszystkim, że Wargaming podchodzi unikalnie do użytkowników. Tworzą różnego rodzaju tutoriale i tak dalej, ale one trochę takie zbędne są i nie wszystko się przydaje, ale trzeba uwzględnić, że dużo jest y, powiedziane, y, o co w tej całej mechanice y, gry chodzi. Y, z różnych stron, od strony czołgów, czy od strony jakichś innych aspektów gry. Jak możecie też zauważyć, moje koszary są pełne, czołgi też. Tylko po prostu grać i grać i grać i grać i grać i jeszcze raz więcej i więcej grać i nie przestawać. No, no po prostu całe dnie możecie na to poświęcać, no bo to taka jest gra, no. No. Nic się specjalnie na ekranie nie dzieje, ale jeszcze trochę to potrwa, więc cierpliwości. Zaraz dojdziemy do końca. Jeśli komuś się nie podoba, może w każdej chwili to wyłączyć. W końcu przecież nie wszystko musi się każdemu podobać, prawda? Więc myślę, że się ze mną zgadzacie. Jeśli macie coś do powiedzenia w tej sprawie, to możecie skomentować w komentarzu, no i po sprawie.
Czasami też są różne problemy, na przykład techniczne od strony, mogę wspomnieć, jak na przykład przy renderowaniu klipu, czy od strony no, mikrofonu, ustawień, głośności yy, i tak dalej. To nieraz może być inna tonacja dźwięku, inne natężenie i tego rodzaju drobne yy, problemy techniczne, no. Jeśli mogę tak to nazwać. No ale raczej na pewno mogę. A szczególnie w dzień Halloween na pewno mogłem. No zresztą kto mi zabroni? Ktoś obejrzy, jak ktoś nie chce, to nie obejrzy. No i tyle. Krótka piłka. Jak to nagrywałem, to tak naprawdę mówiłem do mikrofonu, coś komentowałem, ale tak wyszło, że akurat nie nagrało się, bo coś tam z mikrofonem było nie tak. No zdarza się niestety, no. I trzeba jakoś sobie z tym poradzić, więc musisz kolejny raz to nagrywać, aby był jakiś przekaz tego, co nagrywasz. Mogę jeszcze wam wspomnieć, że ostatnio jest właśnie taka, taki jakby konkurs i jak tam się uda zdobyć medal Voltaira czy coś w tym stylu, możecie sobie zobaczyć na stronie gry, to y, możecie wygrać wycieczkę do Anglii, dokładnie to jest chyba, jak to się nazywa, y, Bivington chyba, czy coś takiego, już nie pamiętam tego miasta dokładnie, ale tam jest muzeum i można właśnie wygrać wycieczkę do tego muzeum i yy, no, się spotkać z tymi organizatorami, z tymi twórcami gry i tak dalej. To jakby kogoś interesowało, to może sobie sprawdzić i wziąć w tym udział. A zasady są takie, że po prostu wybieracie jakiś czołg y, brytyjski y, od trzeciego bodajże y, do piątego tieru i musicie nim expić i najlepiej osiągnąć właśnie wynik, który umożliwi wam zdobycie medalu, który jest wymagany. I potem następnie wysyłacie tam do Wargaming Yy, no, maila zatytułowanego, który macie podany tam y, konkretne informacje. Nie będę tam przytaczał, tylko może kogoś zainteresuje, może komuś uda się zdobyć, może ktoś tyle ciśnie w tą grę, że uda mu się taki wynik wyrobić. Ale z góry powiem, że to nie jest prosta sprawa. I czas macie do trzynastego listopada, więc śpieszcie się, bo czas ucieka. Dobra, tyle na dzisiaj.